Do konkursu zaprosiliśmy producentów, szukając przebojów F M C G, czyli produktów, które będą się dobrze sprzedawać na półce, z których można zrobić jakiś zbiór the best of F M C G i to będzie samograj.
Wymyśliliśmy sobie, że te kategorie, które pojawiają się po kolei, kategorie produktów będą się układały w taki rytm codziennego dnia, czyli zaczynamy od porannej kawy, a potem już będzie coraz gorzej. Kawa ziarnista, najlepsza, to Dallmayr Crema d'Oro firmy Cococi. Teraz my mamy ochotę na soki, nektary i napoje niegazowane. Zwycięzcą zostaje firma Agros Nowa za sok pomarańczowy Fortuna sto procent, bez dosypywania cukru.
Poszliśmy za takim trendem światowym prozdrowotności i postawiliśmy wszystko na soki sto procent, bez dodatku cukru. Okazało się to skuteczną strategią. Okazało się, że konsumenci rzeczywiście, dla nich to zdrowie jest ważne i wybierają zdrowe produkty. E, dlatego też no, będziemy kontynuować tę strategię. Jesteśmy tego szczególnie dumni.
Jesteśmy w kategorii pod tytułem oliwy. Jury uznało, że najpyszniejszy jest, i po smarowaniu się oczywiście przed wyjściem na plażę w Bułgarii, Monini, oliwa z oliwek Extra Virgin, Monini Classico.
Po smarowaniu się.
Zapraszam do nas na scenę.
Extra vergine.
Extra Virgine.
Vergine.
Nie.
Okej.
Jesteśmy akurat jedyną marką, która w Polsce się reklamuje w telewizji. Uważamy, że oliwa jest częścią jakiegoś, można powiedzieć, włoskiego stylu życia i właśnie chcemy przekazać, że oliwa niekoniecznie tylko do sałatek, ale że jest fantastycznym dodatkiem w kuchni, nie tylko, również w kosmetyce, w dodatku bardzo zdrowym.
Ten olej wprowadziliśmy w zeszłym roku. Postawiliśmy tutaj na reklamę w prasie branżowej, jak również w prasie konsumenckiej, informując detalistów, informując duże sieci, że taki produkt jest.
Kolejna kategoria to, no nareszcie, ryby w puszkach. Szprot w sosie pomidorowym triumfuje firma Gral. Zapraszam serdecznie. Nikogo nie zaskoczy kolejna kategoria po rybkach, jakże oczywista. Kategoria wódki czyste. A zwycięzcą, Grzegorz jakoś się dziwnie uśmiecha przy tej kategorii. Wódka Bols, Bols Premium Wodka. Zapraszam przedstawiciela firmy Bols.
W produktach F M C G, a zwłaszcza w produktach alkoholowych, które sprzedajemy, ta strategia jest dosyć prosta. To jest kwestia dostępności, to jest kwestia komunikacji z klientem, która odbywa się na poziomie półki i to jest kwestia tak naprawdę egzekucji. Czyli krótko mówiąc, zebranie dobrego zespołu, który jeszcze chce ze sobą pracować i chce odnosić sukcesy.
Jest to produkt popularny, mainstreamowy, nazwijmy to, co oznacza, że on musi trafiać do bardzo szerokiej rzeszy ludzi i trzeba znaleźć coś, co jest dla tych ludzi prawdziwe. I to nam przyświecało, żeby ta marka nie napinała się, nie pokazywała, czym to ona nie jest, tak jak niektóre marki próbują być bardzo trendy i tracą jakąś gdzieś autentyczność. Ta marka ma osiemdziesiąt lat, ona musi być autentyczna.
Drodzy Państwo, gdyby pomimo tego trzykrotnego upojenia piwem mocnym, piwem smakowym i wermutem nasza zaproszona na wieczór koleżanka lub, lub kolega, co tam kto woli, już nie, nie wnikam, nadal używał wymówki, że boli główka, no to kolejna kategoria wszelkie wątpliwości rozwieje. Przed Państwem preparaty przeciwbólowe mianowicie U S Farmacja, Ibuprom.
Obsesją marketingu jest konsument. Marketing zaczął się zastanawiać, co zrobić, żeby klient kupił produkt, ba, żeby go użył, powiedział super i najlepiej jeszcze za miesiąc powiedział, kupuję go jeszcze raz.
Pozornie spoza branży F M C G, ale tak naprawdę my dostarczamy tego narzędzia, żeby te dobra były tak naprawdę szybko zbywalne. Zastanawialiśmy się, dlaczego nasz udział w rynku ciągle rośnie i ja myślę, że tym pomysłem jest to, że Fiat ma wyodrębnioną strukturę do sprzedaży samochodów dostawczych i nasza struktura potrafi, myślę, że lepiej niż konkurentów odpowiedzieć na potrzeby klientów.
Braliśmy pod uwagę przydatność produktu, częstość używania go, walory smakowe.
A również wsparcie promocyjne danego producenta w punktach sprzedaży, jak i również innowacyjność tego produktu.